Laudetur, spacerując sobie tutaj z Justynką po parowie sujek w Podkowie Leśnej, w tej przepiękna przyroda, jedno z najpiękniejszych miejsc na Mazowszu, co obserwuję? Kot rzuca się na mysz, łapie ją, bawi się z nią. Proszę Państwa, od razu przychodzi do głowy kwestia bambizmu, czy też bambinizmu, jednego z wyróżników tak zwanej lewicy tożsamościowej i tej lewicy płaczliwo-wrażliwej. Proszę Państwa, cóż to ten bambinizm? To taka naiwna i idiot... Bo tak, lewica z jednej strony powołuje się na naukę, my jest, na naukę, my jesteśmy naukowi, odrzucamy mity, religię, a z drugiej strony tworzy jakiś absurdalny obraz przyrody, zwierząt, przyrody tej poza człowiekiem, jako jakiegoś wyidealizowanego miejsca, gdzie wilk czule przytula sarenkę, kotek czyści myszkę. Proszę Państwa, przyroda jest miejscem nieustannej walki roślin z roślinami, zwierząt ze zwierzętami, bo tak nas zaprogramowała ewolucja. Samolubny gen dąży do powielenia się, do ekspansji, ale przecież kuźwa kosztem innych genów. To jest walka. I teraz tak, wszyscy ci płaczliwi lewicowcy mówią, to my ludzie niszczymy, zniszczyliśmy, jako gatunek jesteśmy zły, egoisty. Zastanówcie się. Czy wilk, rozrywając jagnię czy owce, zastanawia się nad tym, czy to dobre, czy złe? Nie, on się chce nażreć, a czasem zabija, a czasem zabija po prostu, no, tak, taki ma instynkt i to wszystko. Przecież my ludzie robimy to samo. Owszem, my myślimy i chodzi o to, żeby nie zniszczyć naszego habitatu. Niszcząc habitat, możemy zniszczyć i zaszkodzić samym sobie. Natomiast ten naiwny, absurdalny tekst lewicy tożsamościowej, przyroda dobra, jagniątka, lewki, kotki, wszystko razem pięknie, a my ludzie to zepsuliśmy, wycięliśmy drzewa, zrobiliśmy to tamto, teraz jemy mięso, no ja jeszcze zjadłem ogromnego, podwójnego burgera. No jak wiem, za chwilę jedzenie mięsa powinno być w ogóle, ja bardzo lubię. Powinno, no masakra, prawda? Na ubranie się, użycie skóry zwierzęcej czy rzemienia, no to już w ogóle krótkie skrzypnięcie szubienicy, więc to nazywam bambinizmem i to akurat się zgadzam z Warzechą. I o ile w przyrodzie mogę widzieć wiele, logos, matematykę, prawdę, piękno symetrii fizyki teoretycznej i zwykłe piękno parowu sujek. O tyle w przyrodzie jako takiej, zdeterminowanej przez prawa i prawa ewolucji, dobra, sprawiedliwości, ochrony tych słabych, czy myślenia przyszłościowego nie widzę w ogóle. Widzę za to dżunglę i walkę. I tak, to my ludzie, wychodząc poza przyrodę, przez jakąś transgresję, stawiając się troszkę poza przyrodą, wymyślając wartości, a może nie wymyślając wartości, tylko odkrywając wartości, to zależy, czy uznamy ich subiektywne, czy obiektywne myślenie, wychodzimy poza to. To nie my wcale tu zło wnosimy, tylko jeżeli w ogóle już my jesteśmy twórcami wartości i my jesteśmy Tylko my skłonni, zdolni do refleksji, że niszczymy przyrodę, niszczymy habitat i robimy źle. Ani wilk, ani niedźwiedź, ani ryś do żadnych takich refleksji zdolny nie jest, bo jest zdolny do działania takiego, aby przedłużyć swoje istnienie i rozmnożyć. I to jest jedyne, co może być, bo tak nas zaprogramowały samolubne geny. Więc kiedy lewica powołuje się na naukę, to niech patrzy, co ta nauka, no tutaj polecam Dawkinsa, ale nie tylko, rzeczywiście mówi. A nie wchodzi w bambinistyczną pieszczotę Sylwii Spurek, kotków, piesków i innych pierdół. Ramen.